Proszę informację o sprawdzeniu obecności. Nieobecny pan Jerzy Friediger usprawiedliwiony, nieobecny pan Andrzej Hawranek, nieobecny Bolesław Kosior usprawiedliwiony. Trudno, zaraz będziemy je zmieniać. I tyle. Czy co do spraw obecności są jakieś uwagi? Nie widzę, rozpoczynamy sesję. Otwieram setną, proszę Państwa, taki mały jubileusz. Setną zwyczajną sesję Rady Miasta. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych. Stwierdzam, ale bardzo proszę trochę o wyciszenie się. Stwierdzam kworum uprawniające Radę <coughs> do podejmowania uchwał. Serdecznie witam prezydenta miasta Krakowa, zastępców prezydenta miasta, pana skarbnika i sekretarza oraz wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie. Szanowni Państwo, chciałbym szczególnie przywitać na dzisiejszej sesji uczniów z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie, z 31. Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie, Zespołu Szkół Budowlanych nr 1 w Krakowie, z 8 Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie. To są wszyscy uczestnicy projektu edukacyjnego Uczeń Obywatel organizowanego przez Młodzieżowy Dom Kultury imienia Konstantego Gałczyńskiego. Witam także serdecznie na posiedzeniu na dzisiejszej sesji młodzież uczestniczącą w projektach edukacyjnych realizowanych przez Centrum Młodzieży imienia Henryka Jordana w Krakowie. Jest to projekt edukacyjny Uczeń Obywatel, mamy gimnazjum B4 oraz 17, wiem, że klasa druga D, siódmy konkurs wiedzy o samorządzie krakowskim, czyli 10. Liceum Ogólnokształcące imienia Komisji Edukacji Narodowej <coughs> oraz 24. Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Pawła II. Będziemy także w trakcie sesji gościli też go można powiedzieć gościa specjalnego, laureata Cracovia Merenti, przedstawiciela hospicjum, które jak zawsze na sesji rozpocznie zbieranie pieniędzy na Pola Nadziei. Szanowni Państwo, informuję, że stenogramy protokołu z 97. sesji oraz 98. nadzwyczajnej sesji, to jest posiedzenie z 19 lutego, są do wglądu w Kancelarii Rady. Przypominam o obowiązku elektronicznego zgłaszania interpelacji przez tych Państwa radnych, którzy zamierzają je zgłosić na dzisiejszej sesji oraz o obowiązku doręczenia przewodniczącemu też swojej interpelacji na piśmie zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu. Proszę Państwa, informacje międzysesyjne. Tu troszkę tego jest, więc proszę o uwagę. Po pierwsze, informuję Państwa, że do przewodniczącego Rady Miasta Krakowa wpłynęły pisma.
W imieniu radnych Rady Miasta Krakowa od pana Wasyla Pawluka, przewodniczącego Rady Miasta Lwowa, które Państwu przeczytam, ponieważ wydaje się, że to jest odpowiedź na nasze postulaty czy na nasze wsparcie. Szanowny Panie Przewodniczący, w imieniu Rady Miasta Lwowa pragnę wyrazić ogromną wdzięczność Panu Radnym Rady Miasta Krakowa, a także dyrektorom szpitalów Krakowa za wyrażone wsparcie i gotowość udzielenia pomocy rannym obywatelom Ukrainy w tak niełatwy dla nas czas. Bardzo cenimy prawdziwą przyjaźń i ciepłe relacje, które istnieją między naszymi narodami oraz miastami. Przepraszam, tłumaczenie jest dosłowne, więc może być niecałkiem stylistyczne, ale przeczytam tak, jak to nam przesłano. Przyjemnie jest, że współczesne ukraińsko-polskie relacje opierają się nie tylko na słowach, ale i na stanowczych działaniach, które wyrażają wspólne stanowisko zarówno wyższego kierownictwa Rzeczpospolitej Polskiej, jak i samorządów polskich miast. Wysoko doceniam nasze dobrosąsiedzkie stosunki i wsparcie Polaków w dążeniu Ukrainy do stanowienia się integralną częścią Zjednoczonej Europy. Przecież dziś Polska występuje w roli przyjaciela i niezawodnego partnera Ukrainy na drodze do europejskiej integracji. Ze swojej strony dziękuję wszystkim nieobojętnym mieszkańcom Krakowa za zrozumienie sytuacji, która obecnie dzieje się na Ukrainie i za braterską pomoc. W rzeczywistości w tej chwili w Ukrainie ustalają się nowe granice wolnej Europy. Właśnie dlatego apelujemy do wszystkich zwolenników naszego państwa, aby podzielili się własnym doświadczeniem i pomogli narodowi ukraińskiemu przeprowadzić odpowiednie reformy dla rozwiązania skomplikowanej sytuacji polityczno-społecznej i finansowej w Ukrainie dla jej jak najszybszej integracji do Unii Europejskiej. W czasie, kiedy są jawnie wyrażane akty agresji przeciwko naszemu kraju z zewnątrz, liczymy na pomoc państw Zachodu w zachowaniu całości terytorialnej i wyzwoleniu demokratycznej i niepodzielnej Ukrainy spod natarcia destruktywnego okupanta. No czytam dosłownie, tak to jest przetłumaczone. Wierzę, że nie ma ważniejszych wartości, aniżeli wolność i godność każdego narodu. Z wyrazami szacunku Wasyl Pawluk, przewodniczący Rady Miasta Lwowa. Ja przesłałem to Państwu w odpowiednim czasie, kiedy to przyszło, ale też na prośbę wielu chciałem to dzisiaj odczytać, bo jest to, myślę, ważne przesłanie od szefa Rady Miasta Partnerskiego w czasach, kiedy no, dla nich naprawdę była to bardzo trudna sytuacja. To jest sprawa pierwsza. Szanowni Państwo, sprawa druga. Informuję, że od prezesa Rady Ministrów przyszło pismo informujące, iż do zmian statutu Miasta Krakowa uchwała nr 1380/13 Rady Miasta z 4 grudnia są zastrzeżenia, które uniemożliwiają jego uzgodnienie. Pismo w tej sprawie otrzymaliście Państwo w czasie ostatniej sesji. Dzisiaj jakby wtedy nie była referowane, bo przyszło w międzyczasie.
Kolejna sprawa, proszę Państwa, informuję, iż w poniedziałek 24 marca została dostarczona do Państwa skrytek i za pośrednictwem poczty mailowej informacja o zbliżającym się terminie złożenia oświadczeń majątkowych, który upływa 30 kwietnia 2014 roku. Do przesłanej informacji dołączone zostały również po dwa egzemplarze formularzy oświadczenia majątkowego. W sytuacji zgubienia druki oświadczenia są dostępne w sekretariacie Kancelarii Rady Miasta i Dzielnic oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej. Przypominam, że oświadczenia majątkowe składacie Państwo w dwóch egzemplarzach według stanu na dzień 31 grudnia 2013 wraz z dwoma kopiami zeznania o wysokości osiągniętego dochodu w roku podatkowym za rok 2013. Niezłożenie oświadczenia majątkowego skutkuje wygaśnięciem mandatu radnego, dlatego bardzo proszę Państwa o wypełnienie tego obowiązku i złożenie oświadczenia majątkowego w wymaganym ustawowym terminie. Informuję Państwa także i zapraszam tych, którzy są zainteresowani, szczególnie współtwórców uchwały dotyczącej Młodzieżowej Rady Krakowa, iż 5 kwietnia tutaj na sali obrad, to jest sobota o godzinie 12, odbędzie się inauguracyjne posiedzenie Młodzieżowej Rady Krakowa, w której na jednej z poprzednich sesji w sprawie powołania tej Młodzieżowej Rady uchwałę podjęliśmy. To tyle, jeśli chodzi o informacje międzysesyjne. Teraz informacje dotyczące skarg, bo to jest też właśnie, bardzo proszę pani dyrektor, bo świnka czeka. A pani tam dawno nie, skarb dawno nie wniósł żadnego wkładu do świnki, więc rozumiem. Pan Friedrich i pan Hawranek już są obecni. Zdarza się, jasne. Szanowni Państwo, informacja dotycząca skarg. Od ostatniej informacji na 99. sesji Rady Miasta w dniu 12 marca 2014 wpłynęły 4 skargi. Skargi te będą przedmiotem prac Komisji Rewizyjnej Rady, która zdecyduje o sposobie dalszego procedowania. Szanowni Państwo, zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu dla projektów, które będą dzisiaj rozpatrywane w trybie jednego czytania, wyznacza się termin zgłaszania autopoprawek do rozpoczęcia czytania, a termin zgłaszania poprawek do czasu zakończenia dyskusji. Na dzisiejszej sesji dotyczy to następujących jednoczytaniowych projektów uchwał. Druk 1734 udzielenie dotacji celowej z budżetu, 1742 określenie rodzaju zadań wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, 1731 skarga na działalność dyrektora Nowohuckiego Centrum Kultury, 1732 skarga na nieprawidłowości w działaniu prezydenta, 1733 skarga na nieprawidłowości w działaniu prezydenta, zastępcy dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz dyrektora Wydziału Mieszkalnictwa. Druk 1738 przyjęcie planu pracy Rady Miasta, 1729 powołanie Komisji Rady Miasta do spraw kontroli przygotowania wniosku aplikacyjnego starającego się o organizację zimowych igrzysk, 1746 zmiany w budżecie, 1747 zmiany w budżecie. Informuję Państwa radnych, że na podstawie stosownego paragrafu statutu pisemny wniosek co najmniej 1/10 ustawowego składu Rady, to jest 5 radnych lub prezydenta, zawierający uzasadnienie złożone najpóźniej do końca dyskusji, Rada może zdecydować o rozpatrzeniu wyżej wymienionych projektów uchwał w trybie dwóch czytań.
Szanowni Państwo, porządek obrad dzisiejszej setnej sesji Rady został uzgodniony z Komisją Główną w dniu 17 marca. Informuję Państwa radnych, że w trybie artykułu 20 ust. 5 ustawy o samorządzie gminnym do porządku obrad zostały włączone projekty uchwał prezydenta według druków. 1746 to są zmiany w budżecie, 1747 zmiany w budżecie, 1748 zmiany w budżecie, 1749 zmiany w budżecie, 1750 wyrażenie zgody na tryb bezprzetargowy sprzedaży lokalu mieszkalnego na osiedlu Kazimierzowskim, 1751 wyrażenie zgody na zbycie w trybie bezprzetargowym lokalu mieszkalnego na ulicy Dietla i 1752 zmiana uchwały Rady Miasta w sprawie wieloletniej prognozy finansowej z późniejszymi zmianami. Tak, ale pan przewodniczący Kosio też obecny, bo było zgłoszona nieobecność usprawiedliwiona, ale już jest obecny. Szanowni Państwo, czy prezydent, komisja lub grupa pięciu radnych chciałaby zgłosić propozycję zmian w porządku obrad? Najpierw w imieniu prezydenta, nie, w imieniu komisji. W imieniu komisji. Nie ma. W imieniu grupy radnych. Bardzo, to my po kolei. Pan Woźniakiewicz, pan Zięba, pan Pajdo i pan, bardzo proszę, ale najpierw pan, proszę bardzo, tak, pan Porębski. Ja wiem, pan Porębski. Wiem, że wiem.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie prezydencie, szanowni państwo radni. Wnoszę o wprowadzenie do porządku obrad druku numer 1762-R, to jest projektu rezolucji do wojewody małopolskiego w sprawie pilnego wprowadzenia rozporządzenia porządkowego wojewody w sprawie ograniczenia używania środków pirotechnicznych na terenie wyznaczonych obiektów i obszarów miasta Krakowa. Dziękuję.
Dziękuję w sprawie wniosku do wojewody. Dziękuję bardzo, proszę pan radny Zięba. Ja do głosu także, ja się zgłaszam, ale to będzie na końcu. Bardzo proszę pan radny Zięba w imieniu grupy radnych.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, proszę o wprowadzenie do dzisiejszego porządku obrad druku 1755 w sprawie zadania publicznego zakresu pomocy społecznej polegającej na świadczeniu mieszkańcom powiatu krakowskiego usług w zakresie interwencji kryzysowej przez Ośrodek Interwencji Kryzysowej przy ulicy Radziwiłłowskiej. Jest to dotacja z powiatu przekazana, która zwiększy dochody miasta i od 2014 do 2015 tutaj stosunkowo 75 tysięcy w 2014, 2015 120 tysięcy i w 2016 120 tysięcy.
Prowadzi, nie? A nie teraz, nie.
Jest odpowiednia ilość podpisów. Bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę. Druk 1755, tak? Tak. Bardzo proszę pan radny Pajdo.
Tak.
Panie Przewodniczący, Państwo Prezydenci, Szanowni Państwo, proszę o wprowadzenie projektu uchwały grupy radnych, druk nr 1760 w sprawie kierunków działania dla Prezydenta Miasta Krakowa dotyczących działań krótkoterminowych wynikających z przekroczenia norm zanieczyszczenia powietrza. Projekt posiada pozytywną opinię prawną, jak również wymagane podpisy w tej sprawie.
Dziękuję. To jest druk 1760. Bardzo proszę, pan radny Porębski, bardzo proszę.
Szanowny Panie Przewodniczący, Państwo Prezydenci, Wysoka Rado. Zgodnie z paragrafem 19 ust. 1 Statutu Miasta Krakowa proszę o wprowadzenie pod obrady dzisiejszej sesji dokonania zmiany ustawy z dnia 26 października 1982 roku. Projekt grupy radnych, druk 1761R. Stosowna ilość podpisów jest.
Rezolucja ustawy antyalkoholowej.
Tak, rezolucja. Dziękuję bardzo.
Już bardzo proszę, papier. Dziękuję. To do głosu jeszcze ja się zgłosiłem, ja tu mam parę rzeczy. Uprzejmie proszę o wprowadzenie do porządku obrad, to jest wniosek grupy radnych o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały według druku 1753, to jest w sprawie nadania panu Ryszardowi Horowitzowi tytułu honorowego obywatela Stołeczno-Królewskiego Miasta Krakowa. Rzecz była omawiana, jest to wniosek Komisji Głównej, uzgodniony na Komisji Głównej na ostatnim posiedzeniu. Druk numer 753. Sprawa kolejna, też wniosek grupy radnych o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały w druku 1754 w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa panu Leopoldowi Kozłowskiemu. Też sprawa była omawiana na posiedzeniu Komisji Głównej. Jest to wniosek Komisji Głównej i jego tryb został uzgodniony z kolegami na posiedzeniu Komisji Głównej. I kolejna sprawa, jest to wniosek grupy radnych o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały według druku 1744 w sprawie wprowadzenia do porządku obrad jako sprawy nagłej projektu uchwały w sprawie wzniesienia pomników upamiętniających postać żołnierzy wyklętych. To jest lista 5 osób na Alei Wielkich Polaków w Parku imienia Henryka Jordana. To tyle, jeśli chodzi, czyli to jest pomników. Tyle. Czy są jeszcze jakieś wnioski w sprawie porządku obrad? Nie widzę. W takim układzie rozpoczniemy. Przypomnę, najpierw mamy wniosek o wprowadzenie do porządku obrad projektu rezolucji w sprawie Teraz, bo mi się tutaj... Zaraz, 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 gdzie to jest? A właśnie. W sprawie wprowadzenia rozporządzenia porządkowego wojewody w sprawie ograniczenia używania środków pirotechnicznych na terenie wyznaczonych obiektów i obszarów miasta Krakowa. Głos za, głos przeciw temu wnioskowi formalnemu. Nie widzę, głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem? Są jakieś kwestie? Nie widzę. Kto jest za wprowadzeniem tej rezolucji do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy, proszę wynik. 39 za, 1 przeciw, brak wstrzymujących się, 1 nie brał udziału w głosowaniu. Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Kolejny wniosek grupy radnych o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały według druku 1755 w sprawie przyjęcia przez Gminę Miejską Kraków zadania publicznego powiatu krakowskiego z zakresu pomocy społecznej. Głos za, głos przeciw wnioskowi. Nie widzę, głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego punktu do porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie stosownego guzika. Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę, zamykamy, proszę wynik. Bardzo proszę wynik. 40 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Stwierdzam, iż Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Kolejna sprawa dotyczy wprowadzenia i rozpatrzenia jako sprawy nagłej projektu uchwały w sprawie kierunków działania dla prezydenta dotyczących działań krótkoterminowych wynikających z przekroczenia norm zanieczyszczenia powietrza. Głos za, głos przeciw temu wnioskowi. Nie widzę, głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego projektu uchwał do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Bardzo proszę, zamykamy, proszę wynik. 41 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Kolejna sprawa to jest wniosek o wprowadzenie do porządku obrad rezolucji w sprawie dokonania zmian ustawy z dnia 26 października, to jest ta ustawa o wychowaniu w trzeźwości i działaniach antyalkoholowych. Głos za, głos przeciw temu wnioskowi. Pan radny Woźniakiewicz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja z głosem raczej przeciw, chociaż nie przeciw samej idei przedstawionej w rezolucji i nie czas teraz na tą dyskusję, tylko przeciwko temu trybowi. Jest to rezolucja, która w przypadku przychylenia się do niej przez ustawodawcę wprowadza szereg bardzo istotnych zmian, tak społecznych, jak i gospodarczych.
I może bardzo silnie oddziaływać na różne podmioty gospodarcze. Można się zastanawiać, czy proponowane rozwiązanie jest najlepsze, bo przecież jeżeli chodzi o papierosy, proponowane są inne rozwiązania, na przykład etykiety ostrzegające o szkodliwości, a nie zakazy eksponowania. Dlatego wydaje mi się, że problem wymaga głębszej dyskusji na stosownych komisjach, a nie szybkiego podjęcia w jednym z ostatnich punktów sesji. Ja optowałbym na tym, aby ta rezolucja jednak została zaopiniowana przez stosowne komisje. Kolega przewodniczący Stanisław Zięba dobrze zna się na temacie, na pewno się nad nią pochyli z właściwą wagą. Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że to był głos przeciw. To tak, bardzo proszę z głosem za.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, no niestety problem istnieje,
Proszę sobie podnieść mikrofon, bo nie słychać pana.
Niestety problem istnieje, dotyka wielu mieszkańców. Aktualne ustawodawstwo uniemożliwia jakiekolwiek działanie. Najwyższa Izba Kontroli ostatnio opublikowała informacje o między innymi właśnie o zwalczaniu, problemach zwalczania alkoholizmu, narkomanii. Ten problem narasta i wydaje mi się, że przesuwanie tego w czasie, dyskutowanie i cyzelowanie spowoduje, że przez kolejnych kilka lat nic nie zrobimy, a mieszkańcy, którym postawiono na osiedlach kioski z wódą, będą dalej znosić dzikie wrzaski, awantury, policja często nie ma tam dojazdu i w tej sprawie dalej nie zrobimy nic. Także proszę o głosowanie za.
Był głos za, przepraszam, głos przeciw, był głos za, głosujemy. Proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego punktu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Proszę, zamykamy wynik. 21 za, 19 przeciw, 2 wstrzymało się. To jest, przechodzi, prawda? Ja nie, bo to jest bezpośrednia, no tak, 22. Czyli Rada nie wprowadziła tego punktu do porządku. Proszę bardzo, wydruk. No to dziękuję, przepraszam, nie zostało to wprowadzone do porządku obrad. Kolejna sprawa dotyczy wprowadzenia do porządku obrad projektu uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Horowicowi tytułu honorowego obywatela miasta Krakowa. W tej sprawie jest to wniosek Komisji Głównej, uzgodniony na Komisji Głównej. Kto z Państwa radnych w tej sprawie, znaczy kto jest za wprowadzeniem tego punktu do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje?
Przypomnę, jest to projekt Komisji Głównej, zgodnie ze statutem. Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę. Zamykamy. Proszę wynik. 40 za, brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Następna sprawa w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela <clears throat> Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa panu Leopoldowi Kozłowskiemu Klejmanowi. Też wniosek Komisji Głównej uzgodniony na posiedzeniu, na ostatnim posiedzeniu. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Nie widzę, zamykamy, proszę wynik. 33 osoby za. Brak przeciwnych, brak wstrzymujących się. Rada wprowadziła ten punkt do porządku obrad. Bardzo proszę, proszę wydruk. No cóż. Szanowni Państwo, chyba ostatni wniosek o wprowadzenie rozpatrzenia sprawy nagłej projektu uchwały w sprawie zniesienia pomników upamiętniających postacie, no w skrócie mówiąc, żołnierzy wyklętych. Jest 5 osób tutaj zgłoszonych, już nie będę cytował. Jest to wniosek przewodniczącego Rady. Głos za, głos przeciw w tej sprawie. Nie widzę, głosujemy. Kto jest za wprowadzeniem tego punktu do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czy ktoś jeszcze głosuje? Przypominam, żołnierze wyklęci, znaczy pomniki żołnierzy wyklętych w Alei Wielkich Polaków. Bardzo proszę, zamykamy wynik. 36 za, 2 osoby przeciw. Wydruk zaraz będzie. Stwierdzam, że Rada wprowadziła to do porządku obrad i proszę wydruk. Możecie... Tak, wydruk. Proszę Państwa, w ten sposób uzgodniliśmy porządek obrad. Punkty będą realizowane po kolei.